Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj odcinek serii Ciekawostki z życia w Los Angeles. Tesla Supercharger Station i pewnie w tym momencie niektórzy z Was wyłączą ten filmik albo na przykład dadzą mi dislike, ale muszę przyznać, że jest to miejsce, które chciałam Wam od dawna pokazać i w końcu nadarzyła się okazja. Specjaliści internetowi pewnie również będą pisać, że reklamuję, promuję Teslę i samochody elektryczne, ale nie, nic z tych rzeczy. A nawet jeśli, to wolno mi, prawda? Tutaj w tym miejscu mogłaby stać tradycyjna stacja benzynowa, mógłby powstać nowy apartamentowiec albo na przykład sklep spożywczy, ale w zamian tego mamy aż sześćdziesiąt dwie ładowarki do aut elektrycznych. Zobaczmy więc, w którą stronę zmierza świat, jak to wygląda wedle ekologii, wedle ratowania świata i Zielonego Ładu. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jest to największa stacja ładowania w Los Angeles, a dokładnie w Santa Monica, o jakiej ja słyszałam albo jaką udało mi się widzieć, spotkać, mieszkając tutaj. Mamy, tak jak już wspomniałam, aż sześćdziesiąt dwie ładowarki o mocy dwieście pięćdziesiąt kilowatów i z tego, co przeczytałam, ładowarki mają wtyczki nadające się do Tesli, ale i też wtyczki, e, ładowarki noszące nazwę The North American Charging System, w skrócie N A C S, czyli pasujące, standardowe do innych elektryków w Stanach Zjednoczonych, czyli na przykład Kia możemy tutaj naładować, ale już Audi czy B M W nie, albo na razie nie, bo wiele firm ogłosiło, że dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie robić takie uniwersalne wejścia, w sensie wtyczki, przynajmniej na rynek amerykański. E, no i tutaj oczywiście moja uwaga do panów, gdybym coś powiedziała źle, pomyliła się z czymś, to poprawcie mnie, bo wiem tyle, ile się dowiem, ile gdzieś usłyszę i co doczytam. Natomiast, e, rzecz, na którą ja tutaj zwracam uwagę, która pierwsze rzuca mi się w oczy, to to zadaszenie. W upalne, gorące, słoneczne dni z pewnością będzie dawać trochę cienia, ale zwróćcie uwagę, że wszystkie pokryte są solarami. Kolejna rzecz na stacji, jak na stację ładowania, tankowania przystało, mamy budynek. Budynek jest maleńki i jak się domyślam, oczywiście mogę się mylić, zaraz to sprawdzimy i zobaczymy.
Ludzi, w sensie pracowników, tam nie będzie. Nie kupimy tam też na przykład hot doga, ale z pewnością są maszyny z chrupkami, chipsami, e, słodyczami i na przykład jakieś napoje gazowane typu Coca-Cola, Sprite i tak dalej. Czy wejdziemy tam do środka? Tego również nie wiem, bo jak się domyślam, mogą tam wejść tylko i wyłącznie szczęśliwcy, szczęśliwi posiadacze Tesli za pomocą na przykład aplikacji, ale chodźmy, chodźmy i sprawdźmy, czy jesteśmy w stanie wejść tutaj do środka. Jeszcze jedną rzecz, którą Wam mogę powiedzieć, w chwili obecnej jest tutaj naprawdę pusto, bo któregoś dnia widziałam filmiki, jak w weekendy, po południu i wieczorami auta, oczywiście Tesle, stoją na ulicy w kolejce, aby móc się tutaj załadować. Także taka kolejna ciekawostka. No i teraz zobaczymy, czy jesteśmy w stanie tutaj wejść do środka. Ok, mamy for restroom access, czyli żeby wejść do kibelka, trzeba otworzyć to za pomocą aplikacji, także nie, moi drodzy, do środka nie wejdziemy, nie mam aplikacji Tesli, ale tak jak powiedziałam, w środku tutaj są e, maszyny i co Wam mogę powiedzieć, nawet widzę, że są świeże e, sałatki, no i napoje, napoje gazowane. Tymczasem chodźmy, przejdźmy się jeszcze po tej e, stacji ładowania dalej. Widząc to, można się tylko domyślić, że ten obiekt w kształcie spodka, wyglądający trochę jak U F O, które buduje w chwili obecnej pan Elon Musk w Hollywood, pewnie niektórzy pamiętają z mojego wcześniejszego vloga, będzie z pewnością na wypasie, że tak to ujmę, i z pewnością przyszłościowy. Jak tylko będzie projekt cały ukończony, to wybiorę się tam z kamerą. Natomiast jak już jesteśmy w temacie Tesli, to warto wspomnieć o masowych zwolnieniach, bo na ostatnim vlogu Wam mówiłam, że Tesla ogłosiła, iż zwalnia czternaście tysięcy pracowników. Oczywiście jest to związane ze spadkiem sprzedaży i zmniejszonymi zyskami aż o pięćdziesiąt pięć procent, a jak wiemy, konkurencja nie śpi. W chwili obecnej, z tego co czytaliśmy, Chińczycy są numer jeden, jeśli chodzi o produkcję elektryków. Oczywiście w internecie można również znaleźć mnóstwo artykułów, że jednak spada popyt na pojazdy elektryczne na całym świecie.
Ale pan Musk się nie przejmuje, nadal chce być liderem i obiecał, że zaprezentuje w pełni autonomicznego robotaxi jeszcze w tym roku. Więc jak to mówią, pożyjemy i zobaczymy. Natomiast kilka dni temu ogłosił również, że zamierza wydać pięćset milionów dolarów na rozbudowę sieci ładowarek fast charging, czyli takich jak te, ładowarek szybkiego ładowania. Więc możemy się domyślić, że miejsc podobnych będzie się pojawiać więcej i więcej. Tymczasem nie dalej jak kilka dni temu rozmawialiśmy z naszym znajomym, który powiedział nam ciekawostkę. Na parkingach dealerów samochodowych w Niemczech stoi mnóstwo naprodukowanych samochodów elektrycznych, stoi mnóstwo niechcianych, oddanych, używanych przez Niemców elektryków, bo po prostu nie ma tym zainteresowania. I nagle ni stąd, ni zowąd Polska otrzymuje dotacje z Unii Europejskiej właśnie na auta elektryczne. Przypadek? Chyba raczej nie i wszyscy wiemy, jaki jest tego scenariusz. Natomiast to miejsce, trzeba przyznać, wygląda przyszłościowo, wygląda nowocześnie i możemy stwierdzić, zobaczyć, w którą stronę zmierza świat. U Was nazywane jest to Zielony Ład, u nas Clean Energy, Green Climate, zwał jak zwał, wszędzie chodzi o to samo. Czy to wypali, czy pójdzie po ich myśli w związku z samochodami elektrycznymi, trudno jest powiedzieć. Dla ciekawostki powiem Wam również, że w Kalifornii po dwa tysiące trzydziestym piątym roku już nie będziemy mogli kupić auta z silnikiem spalinowym. To by było na tyle moich dzisiejszych ciekawostek, ciekawostek z życia za wielką wodą. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to tradycyjnie dajcie lajki, piszcie komentarze i przede wszystkim napiszcie, jak podoba Wam się taka nowoczesna stacja ładowania pojazdów elektrycznych. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa, pa!